Zgodnie z obietnicą z poprzedniego filmu, tym razem pokażę Wam najładniejsze trasy i zakątki Korsyki. Pojedziemy wzdłuż wybrzeża dookoła tej francuskiej wyspy i zwiedzimy zarówno te bardziej popularne klasyki, jak i mniej znane miejsca. Krótko mówiąc, ten film będzie nafaszerowany pięknymi ujęciami do granic możliwości. Zapraszam Was do oglądania. Partnerem kanału jest R R Moto, największy sklep motocyklowy w Polsce. Rozpoczynamy trzeci dzień jazdy, startując z Ajaccio.
I co, dzisiaj mamy do przejechania, musimy pojechać na północ Korsyki, tam będą fajne drogi widokowe, a już się nie mogę doczekać. Mamy do przejechania dwieście kilometrów z hakiem, o, Kanam. I będzie naprawdę ciekawie. Widziałem. <laughs> No, ciekawy sprzęt. Tylko w korki, no, mimo że są korki, to <laughs> daje sobie radę lepiej niż my z tymi kuframi. No, ale to miejscowi zawsze.
Plan na dziś zakłada pokonanie dwustu pięćdziesięciu kilometrów. Wydawać by się mogło tylko dwustu pięćdziesięciu, jednak nawigacja pokazuje czas prawie sześć godzin jazdy, co zwiastuje ekstremalnie kręte drogi. Świetnie, między innymi po to tu przyjechaliśmy.
No i uciekła grupa, ale zaraz gdzieś dogonimy. I gonimy. Znaczy gonimy, no, dojeżdżamy. Większość grupy chyba jest jeszcze bardziej z przodu, tutaj jest tylko Tomek, ale nie będę gonić. Niech każdy jedzie swoim tempem. O to chodzi właśnie, że każdy dostaje mapę, żeby każdy mógł sobie jechać. Nie musimy jechać w grupie, po prostu dojeżdżamy, mamy punkty wyznaczone, spotykamy się na miejscu. Dobra, czyli czekamy na resztę grupy. Jeszcze ktoś tam za mną jechał, także czekamy na nich. A tymczasem mogę tak w skrócie powiedzieć, że no, śniadanie dzisiaj takie typowo francuskie, więc dużo słodkiego. Dużo jakichś tam dżemów z cytryny, z pomarańczy, croissanty oczywiście. Tak się trochę to Maroko przypomniało, bo tam też jest dużo tych wpływów francuskich, więc też zawsze były takie francuskie śniadania. Dobra, a tymczasem dojechali. Sandra liczy owieczki w stadzie, czternaście motocykli, chyba wszyscy są, jedziemy dalej. No, a nie! Oj, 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 oj. Będzie można chyba drona odpalić. Właśnie chcemy dzisiaj ponagrywać więcej takich nagrywek podczas jazdy, jak grupa jedzie, ja sobie wtedy zostaję z tyłu, odpalam drona i nagrywam, jak jadą. Fajnie to wtedy wygląda.
Przyznam, że podobają mi się te akcje z dronem. Raz, że lubię latać, a dwa, mogę pojechać trochę własnym tempem.
O, i jesteśmy.
Zatrzymujemy się przy jakiejś zatoczce. Wiem, może być trudno uwierzyć, że zupełnie nic tu nie grzebałem z kolorami przy montażu. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, czy też tak macie podczas podróży, że człowiek się przyzwyczaja do tych widoków i po dwóch, trzech dniach nie robią one już takiego wrażenia jak na samym początku, w pierwszym kontakcie. Szczerze, jeszcze przed wyjazdem, zaznajamiając się z planem podróży, zastanawiałem się, czy jazda wzdłuż wybrzeża, w zasadzie chyba w większości, w kontakcie wzrokowym z morzem, po prostu mi się nie znudzi, nie opatrzy. Jakkolwiek by to dziwnie nie zabrzmiało, ale cały czas lazurowa woda po lewej, skały po prawej. Okazuje się, że ten krajobraz mimo wszystko cały czas się tu zmienia. Kolor wody, skał, kształty naprawdę potrafią zaskakiwać mnie cały czas. Korsyka ma naprawdę wiele barw i wszystko zmienia się z kilometra na kilometr.
Przede mną jedzie Łukasz, który był też w Maroku. To jest ten uczestnik marokańskiego wyjazdu, który pół roku wcześniej kupił swój pierwszy motocykl. Był już w Norwegii też zaraz po kupnie motocykla, potem Maroko, także ma staż, no w tym momencie roczny. No w Maroku to miał szkołę taką życia. Kuski. Świetna droga, tylko ten ruch taki dosyć duży tutaj. Samochody no w tym swoim francuskim stylu jadą, swoim francuskim tempem. <laughs> Gdyby to było we Włoszech, to założę się, że to tempo by było trochę większe. A, strasznie dużo zakrętów, <laughs> co jest zarówno plusem, jak i minusem, jak się spotka coś takiego na drodze. O! No i super. No i zaczyna się chyba ta trasa taka dosyć mocno widokowa. Widzę, już grupa stoi.
Precyzując, miejsce to Calanques de Piana, to symbol, wizytówka, jedno z najbardziej malowniczych miejsc na Korsyce.
Pięknie to wygląda tutaj. Dosyć znane miejsce. Jak mówi się o Korsyce, to często te obrazki się gdzieś przewijają. Fajnie tu być. <laughs> Na Korsyce w ogóle ja miałem być pięć, sześć lat temu? sześć albo siedem. To miała być część naszego planu, naszego wyjazdu w Alpy. Alpy, Lazurowe Wybrzeże i potem mieliśmy popłynąć na Korsykę. Jechaliśmy wtedy w siedem motocykli, ale to było tak zorganizowane po prostu prywatnie, w gronie tam kumpli. No i pogoda nam mocno krzyżowała plany przez cały w zasadzie wyjazd. No i musieliśmy po prostu zrezygnować. Zrezygnowaliśmy ze Szwajcarii, gdzie śnieg spadł. Cały czas lała w tym wyjeździe, no pogoda była fatalna. Musieliśmy pozmieniać w ogóle, pojechaliśmy najpierw nad Gardę. W ogóle nie planowaliśmy tej Gardy, ale wtedy tak sobie zmieniliśmy trasę, żeby pojechać tam, gdzie nie pada jakoś bardzo mocno. I pojeździliśmy trochę po Włoszech. Pojechaliśmy w końcu na to Lazurowe Wybrzeże, ale no już mieliśmy taką obsługę, że na Korsykę, mimo że mieliśmy bilety zakupione wcześniej na prom, no to po prostu zrezygnowaliśmy z tej Korsyki, bo już po prostu nie było czasu. Więc cieszę się bardzo, że tym razem, no po ładnych kilku latach, po siedmiu latach udało się tutaj dojechać w końcu, dolecieć w zasadzie. <laughs> Ale no nieważne, no już jak człowiek tyle jeździ, to przeloty autostradowe jakoś nie bawią za bardzo. Nie jest to problem, ale po co się męczyć, po co tracić czas na to. Ale jeżeli już jestem w tym temacie, no to powiem wam, że troszeczkę mi się też zatęskniło za takimi wyjazdami, gdzie faktycznie się jedzie cały dystans na kołach. I bardzo się cieszę, bo w sierpniu jadę do Rumunii, a później będzie jeszcze jeden wyjazd. Szukam miejsca, żeby stanąć tu na drona, bo jest fajne, takie ładnie doświetlone. Tutaj ta półka taka skalna z drogą, o i, i mam miejsce.
Trochę się w tym miejscu poświęciłem dla ładnych ujęć z drona. Stanąłem w tym palącym słońcu, ale według mnie warto było, a efekty ocencie wy. Jazda motocyklem wśród tych skalistych serpentyn to czysta przyjemność. Każdy zakręt odsłania nowy, jeszcze bardziej zapierający dech w piersiach widok. Powietrze pachnie tu morzem, rozgrzanymi kamieniami i sosnami, które trzymają się skał jakby na przekór grawitacji. To miejsce, w którym natura pokazuje swoją dzikość i piękno w najczystszej formie. Jeśli kiedyś będziecie na Korsyce, Tego odcinka drogi po prostu nie możecie pominąć. Akurat my byliśmy tu w południe, natomiast ekspozycja tych skał i półki z drogą na zachodnią stronę aż kusi, żeby odwiedzić kiedyś to miejsce pod koniec dnia. Zachód słońca barwi skały na intensywny pomarańcz, a cały krajobraz podobno wygląda wtedy jak z innej planety.
Ale się teraz naprawdę zgrzałem przy tym nagrywaniu dronem, czego się nie robi dla ładnych ujęć. A teraz też będzie chyba fajniejsza droga, taka przyjemniejsza, nie taka ciasna, mniej widokowa, ale dająca więcej przyjemności z jazdy. I motorków sporo. Ach. Dobra, jak na razie to ta część wyspy Korsyki wygrywa. <laughs> Naprawdę widokowo. Widokowo fajna droga. Tu nie jest jakaś idealnie równa, ale widoki nadrabiają. Zresztą tam było, tam było bardzo równiutko, było fajnie. Tu jest taki odcinek może troszeczkę mniej równy, ale też nie ma jakichś dziur. Jest po prostu tak nie do końca gładko. <laughs> O, ale tu piachu. Dobrze, dobrze. Pułapka dla motocyklistów. Wyobrażacie sobie, żeby w Polsce ktoś na G S jechał na zdrapkę? Ja nie widziałem jeszcze. Tu nikt się tym nie przejmuje. Jest ciepło, to po prostu jadą tak, jak im się podoba. Jakby nie pochwalam, nie neguję. No każdy niech sobie po prostu jeździ tak, jak chce. Nikomu nie szkodzą innemu. Jeśli chodzi o organizację tutaj w MotoTravels, oczywiście, no dobrze wiecie, że mam współpracę tutaj z MotoTravels, ale po prostu muszę to powiedzieć, że ja jestem pełen podziwu dla tej pracy, jaką oni wkładają w to. I naprawdę widać, że poświęcają się na maksa. Nie tylko podczas wyjazdu, ale też tak na co dzień. <laughs> Wyjazd to dla nas się zaczyna, powiedzmy, zaczął się cztery dni temu, kończy się też za cztery dni, trwa tydzień, osiem dni, ale dla organizatorów, no to oni cały, cały czas tym żyją, tak? Jeśli chodzi o te wyjazdy z MotoTravels, czy tego typu właśnie oferty wyjazdowe zorganizowanych wycieczek, już nie mówię, że to jest dla każdego. Jesteśmy różni, niektórzy lubią jeździć w dużej grupie, inni w małej, jeszcze inni sami. Jeżeli ktoś jest zapracowany, nie ma czasu organizować, nie ma przyjemności z tego organizowania, planowania tras, noclegów, atrakcji, rozeznawania się, gdzie coś fajnego można zobaczyć. Wiem, że część ludzi z tego czerpie przyjemność, a inna część po prostu traktuje to jako przykry obowiązek <laughs> przed wyjazdem. Jak najbardziej do takich osób, które są zapracowane, nie mają na to czasu, nie mają na to ochoty, no to jest to idealne rozwiązanie. Mi się to podoba, ale lubię też czasami pojechać w mniejszej grupie, czasami samemu, a czasami w takiej grupie. Jest fajnie, śmiesznie. No jest co robić, cały czas coś się dzieje, nie? Nie ma nudy, fajnych ludzi można poznać. Krówki, nie wiem, skąd one się tu <laughs> biorą w takim miejscu.
Nie chcę nikogo namawiać, ale przyszło mi teraz do głowy takie przemyślenie, którym po prostu chętnie się podzielę. Podkreślałem to w moich filmach kilka razy. Ja uwielbiam urozmaicać sobie podróże nie tylko przez wybór różnych kolejnych kierunków, ale też sposoby, formy, style. I ciężko porównywać jedno do drugiego, powiedzieć, co jest lepsze. Mógłbym tutaj taki solo trip porównać do spaceru po lesie. Wyjazd z kumplami to spotkanie w pubie przy piwie, a zorganizowaną motowycieczkę, taką jak ta, porównałbym do pójścia na imprezę, na koncert. I myślę, że to naturalne, że człowiek raz chce pójść do lasu, pobyć samemu, a innym razem się rozerwać i pójść do klubu, potańczyć, pobawić się. Chyba trochę bardziej lubię sam planować i jeździć wytyczonymi przez siebie drogami, ale dla wzbogacenia doświadczeń lubię pojechać też na takiego gotowca i totalnie niczym się nie przejmować. Tak się wyluzowałem, że zapomniałem nagrać obiad w bardzo fajnej, klimatycznej knajpce przy drodze. Po jedzeniu został nam ostatni etap do hotelu. Może nam się teraz trochę oddaliło od drogi, ale może to dobrze, bo widoki nie będą rozpraszać aż tak bardzo. Sama nitka asfaltu jest taka, że mam ochotę się skupić tutaj tylko na niej. Ależ piękna droga. I opona. <laughs> Chyba teraz już właściwie dogrzana. Myślę, że ta opona mówi wszystko, nie muszę nic dodawać. Generalnie asfalty na Korsyce i Sardynii są naprzemiennie przyczepne albo mega przyczepne. Oczywiście nie jest to jakiś fenomen na skalę Europy, taki po prostu bym powiedział zachodnioeuropejski standard. Takie nawierzchnie można też spotkać w sporej części Alp, Hiszpanii, Portugalii. Nie znam się na budowie dróg, rodzajach nawierzchni, budulca, ale jeżdżąc po polskich trasach mam wrażenie, że jest po prostu ślisko, przynajmniej porównując do innych krajów. Zawsze jak jadę w takie miejsce jak to, potrzebuję chwili, aby się przełamać, przekonać znowu do tego, że motocykl można złożyć w zakręcie mocniej niż głowa w pierwszej chwili pozwala. Z kolei po powrocie do domu, w drugą stronę. Muszę pamiętać o tym, aby nie przesadzić, nabrać ostrożności. Ostatni etap przed samym hotelem znowu nieco uspokaja, a światło tuż przed złotą godziną plus otoczenie sprawia, że wykorzystuję ostatnią baterię w dronie.
Tym razem mamy nocleg w bardzo przyjemnym, kameralnym miejscu. Mały hotel, może bardziej pensjonat, ale z rooftop barem w połączeniu z tym, gdzie jest położony, daje fajną całość. Znajduje się on przy czarnej plaży. Nonza na Korsyce to niezwykłe miejsce, gdzie ciemny, wulkaniczny piasek kontrastuje z błękitem morza i zielenią okolicznych wzgórz. Ma w sobie coś tajemniczego i dzikiego, zupełnie inny klimat niż popularne, jasne plaże wyspy. To idealne miejsce, by odpocząć z dala od tłumów i poczuć surowe piękno korsykańskiej natury. W ten ciepły wieczór idziemy jeszcze na kolację, oczywiście jak zwykle na świeżym powietrzu. Po tym wysiłku spowodowanym tysiącami zakrętów smakuje wyśmienicie. To był naprawdę świetny dzień.
Trzeci dzień na Korsyce to jest. A, a ogólnie chyba, nawet nie wiem, jaki jest dzisiaj dzień tygodnia. <laughs> Chyba szósty ogólnie dzień podróży. Piąty. Nie wiem. Chyba piąty. <laughs> Nieważne.
Czwarty. Tak, czwarty dzień zaczynamy z nową energią i głodem kolejnych motocyklowych wrażeń. Kierujemy się wciąż na północ, najdalej jak się da, czyli na przylądek Cap Corse. To jedno z najbardziej charakterystycznych miejsc na wyspie, znane z dzikiego wybrzeża, stromych gór i małych rybackich miasteczek rozrzuconych wzdłuż krętej widokowej drogi D osiemdziesiąt. Cap Corse z góry kształtem przypomina kciuk uniesiony w górę i ja chyba wiem dlaczego. Znowu, można rzec, te genialne widoki i droga. Te, a jednak znowu trochę inne.
Wow. Grubo.
Piękna traska. Tu też by było ładnie z drona. Dużo strasznie takich śladów hamowania, pewnie to widać na kamerce. Dużo sportowych aut też tu jeździ, ale no to też jakby świadczy o tym, że no trzeba po prostu uważać. Przed chwilą też tutaj mijało mnie McLaren, Audi R osiem i tak dosyć ścinali te zakręty. O, dużo fajnych furek. O, wszędzie są ślady hamowania, nie? Tu <laughs> naprawdę musiało się ostro dziać. I to widać, że nitka toru jazdy była taka <laughs> dość na dwóch pasach. Chociaż, a, no dobra, może to były też, e, bo tu się też odbywa rajd, więc to może są ślady jeszcze po rajdzie. Nie wiem, kiedy on się odbywa, ale na Korsyce odbywają się też rajdy W R C z tego, co mi się wydaje. Więc okej, cofam. Być może to nie były wcale ślady po cywilnych autach.
Sprawdziłem i okazuje się, że rajd Korsyki w roku dwa tysiące dziewiętnastym był ostatnim, zatem nie jest organizowany już od sześciu lat. Natomiast nadal corocznie odbywa się Tour de Corse Historique, rajd klasyków. A tymczasem dojeżdżamy do robiącego wrażenie punktu widokowego. Show jednak trochę tutaj skradają te trzy piękne, krwisto-czerwone Ducati, które ten piękny widok dopełniają. Przyznajcie, że wkomponowały się tutaj idealnie. Po ostatnim postoju przejeżdżamy na wschodnie wybrzeże Korsyki. Znowu głównie jedziemy drogami ze spektakularnym widokiem na morze i wcinające się w ląd turkusowe zatoki.
Trochę też, wbrew temu co powiedziałem w poprzednim odcinku, oddaliliśmy się od wybrzeża w głąb lądu. Faktycznie trochę zapomniałem też, że była ta przełęcz Bavella, ale to już też trochę zdradza, że nie zapada mi ona aż tak bardzo w pamięci. Nie była zła, pewnie gdybyśmy od niej zaczęli cały ten wyjazd, chociaż byłoby to oczywiście nielogiczne, to pewnie zrobiłaby niezłe wrażenie, ale po tym co zobaczyłem wcześniej i później, jakoś nie zapamiętałem jej aż tak bardzo.
Bieszczady. Trochę.
Może faktycznie cała magia w jeździe po Korsyce i Sardynii tkwi w tych niesamowitych drogach na klifach, a te w interiorze nie są jakieś nadzwyczajne, nie dają wyjątkowego poczucia jazdy po wyspach. Jeśli byliście na Korsyce motocyklem i zwiedzaliście także środek, to podzielcie się swoją opinią, jestem ciekawy i myślę, że też jakaś część widzów z tego skorzysta. Trasę tego dnia kończymy w miejscowości włosko brzmiącej Porto Vecchio, a jak pierwszy człon nazwy podpowiada, wróciliśmy nad wybrzeże. Na ostatni, trzeci odcinek zostawiłem relację z powrotu na Sardynię i eksplorację jej wschodniej części, na którą już teraz serdecznie Was zapraszam. Do zobaczenia za dwa tygodnie.